Gość Radia Lublin.
Na zegarze 15 minut po godzinie 8 Tomasz Nieśpiał przed mikrofonem, a gościem Radia Lublin jest profesor Mieczysław Ryba, politolog z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy koronawirus, panie profesorze, wpłynie na kampanię wyborczą w Polsce?
Znaczy on już wpłynął przede wszystkim dlatego, że zmieniły się emocje, wszelkie narracje i zainteresowania wyborców praktycznie kampanią w sensie ścisłym. Mniej ludzie się interesują, a o wiele bardziej tym, co zwiemy bezpieczeństwem zdrowotnym. Niektórzy nawet uważają, że przesadnie, że mamy do czynienia z jakąś taką ogólnoświatową paniką, ale fakty są takie, że to, czym ludzie żyją, wpływa bezpośrednio na nasze decyzje polityczne.
Ale czy to nie jest też tak, że oczywiście bezpieczeństwo zdrowotne jest istotne, jest kluczowe, natomiast w tych decyzjach politycznych kluczowe ma i będzie miało w związku z epidemią koronawirusa zarządzanie strachem wyborców?
To można by tak powiedzieć, tylko raczej tutaj zarządzanie bezpieczeństwem, bo póki co ten strach naturalnie jest, ale jeśli rząd będzie panował nad sytuacją w znaczeniu takim, że się tutaj to wszystko nie rozleje na niewyobrażalną skalę, tylko będzie jakoś pod kontrolą, no to ta sytuacja będzie wpływać pozytywnie na rząd, bo wiadomym jest, że instynktownie każde społeczeństwo stara się popierać władzę i nie zmieniać jej w momencie na przykład zagrożenia wojennego. To gdzieś jest nawet podświadomie, a i świadomie.
Kryzys wzmacnia władzę. Zresztą doskonale to obserwowaliśmy już w 2001 roku po atakach na World Trade Center i przy okazji fatalnych sondaży dla urzędującego wówczas prezydenta George'a W. Busha, który potem wygrał drugą kadencję.
No właśnie. A druga rzecz jest taka, że rządząca prawica w Polsce, no wiadomym jest trochę tą władzą nie tyle ona jest zmęczona, co się męczy naturalnie społeczeństwo. To zawsze tak jest. Można wyciągać różne niedociągnięcia, można nad nimi się skupiać, można wyolbrzymiać na dużą skalę. Pamiętamy niedawną dyskusję na temat, czy dawać na telewizję, czy na chorych na raka. Dzisiaj już w tych kategoriach ludzie raczej nie myślą, tylko w kategoriach, jakie idzie nowe zagrożenie zdrowotne. A więc wiele rzeczy z takich, które opozycja pewnie sobie wzięła na tapetę i myślała, że będzie to grillować, jak gdyby nie przestało istnieć w przestrzeni medialnej.
No właśnie, jaka w tej chwili jest w takim razie rola opozycji?
No, próbowano na początku wejść w takie tony totalności, jeśli mówimy o o tej epidemii, ale to chyba zdiagnozowano.
Małgorzata Kidawa-Błońska mówiła, że należy powołać taki wewnętrzny zespół do spraw monitorowania sytuacji w związku z koronawirusem. Z drugiej strony wicepremier Jacek Sasin mówił, że no, nie można zbijać kapitału politycznego na tej sprawie.
Tak, i to wydaje się zdiagnozowano, że taka musi być ich rola, bo no, myślę, że te sondaże by mocno szły w przeciwnym kierunku, czyli antyskutecznie opozycja sama by się wykluczała. Stąd na przykład to głosowanie w Sejmie tak jednorodne, tak.
Nad specustawą. Niemal jednogłośnie 400 posłów za rządowym projektem.
Tak, niemal, ponieważ jest jednak pewna część wyborców w Polsce, którzy uważają, że to jest histeria i Konfederacja wykorzystała tę przestrzeń dosyć precyzyjnie. Natomiast pozostali musieli jak gdyby pójść linią rządową, czyli jest ta jedność, a jeśli jedność, no to już trudno powiedzieć, że PiS jest sam, prawda, że PiS jest wszystkich obraża, więc no cały szereg różnych rzeczy jest ten.
Zresztą Prawo i Sprawiedliwość i rząd wychodzi jakby też trochę rozbijając argumenty czy potencjalne argumenty opozycji. Mamy po wczorajszym spotkaniu informację od szefa kancelarii premiera Michała Dworczyka, który mówi, że do wszystkich klubów parlamentarnych będą rozsyłane informacje, taki biuletyn informacyjny w związku z takimi bieżącymi działaniami, najnowszymi informacjami dotyczącymi działań
No tak, no bo tu chodzi też o to, no jeśli mówimy w kategoriach, no nie tylko tych zdrowotnych, ale politycznych, chodzi o to, żeby pokazać samego Andrzeja Dudę, czy cały obóz pisowski jako taki, który jest otwarty na inne grupy, inne też sympatie polityczne, bo to też o to chodzi. To znaczy, żeby w drugiej turze odblokowywać tych, którzy głosowali na innych kandydatów i żeby mogli przez to zagłosować na Dudę z takich właśnie między innymi powodów. Także no w tym sensie, póki ta sytuacja jest pod kontrolą, to ona działa na korzyść PiSu. Oczywiście gdyby się wymknęła, tak, no oczywiście to jest połączone.
PiSu i Andrzeja Dudy.
Natomiast gdyby wymknęła się całkowicie, no to wtedy moglibyśmy mówić o czymś odwrotnym.
Z drugiej strony Andrzejowi Dudzie wyrasta, można powiedzieć, dość nieoczekiwanie bardzo poważny konkurent, jeśli chodzi o, już wszyscy mówią, drugą turę wyborów, Władysław Kosiniak-Kamysz, co jest efektem dosyć sprawnej, i to też podkreśla wielu komentatorów, dosyć sprawnej kampanii właśnie prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego. Czy to powoduje, że właśnie Kosiniak-Kamysz ma szansę stoczyć ten bezpośredni bój o prezydenturę z Andrzejem Dudą?
Najpierw musi ją wygrać z Małgorzatą Kidawą-Błońską, co nie będzie absolutnie łatwe z wielu powodów, między innymi inne są środki, inne bazy, te polityczne te możliwości.
Kidawą. No ale też jak obserwujemy przebieg kampanii wyborczej Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, no to też kilka co najmniej wpadek, dosyć słabe oceny tych.
Znaczy, no nie kilka, tylko nieustanne, natomiast nie wiem, czy to zmieni preferencje, bo w tym segmencie elektoratu Platforma ma dosyć duże możliwości oddziaływania. To musiałyby się rzeczywiście przeformatować media, które stoją za Platformą, typu TVN i całe te okoliczne wokół tego, czyli zacząć grać nie na Kidawę Błońską, ale na Kosiniaka-Kamysza.
Ale już się też pojawiają takie sugestie, że być może Platforma i Koalicja Obywatelska powinna rozważyć ten wariant rezygnacji Kidawy Błońskiej.
No tak, ale co będzie z Budką, co będzie z całą strukturą partyjną? To się cały układ władzy tam zmienia, więc ktoś walczy o swoją przyszłość polityczną.
Prestiżowo nie mogą sobie na to pozwolić?
Nie mogą sobie pozwolić liderzy przede wszystkim. Natomiast ci, którzy są w otoczeniu Platformy, czyli w jej zapleczu, czyli tak zwani reżyserzy polskiej sceny politycznej, mówię o tych ośrodkach finansowo-medialnych, mogą sobie na to pozwolić. Natomiast z punktu widzenia PiS-u najlepszy byłby wynik, że wygrywa Kidawa-Błońska, wchodzi do drugiej tury, ale bardzo niewielką już sumą głosów w relacji do PSL-u i w tym do Kosiniaka-Kamysza. I w tym sensie wtedy no, wiadomym jest, że ta druga tura jest bardzo skomplikowana dla samej Kidawy Błońskiej. No wiadomo, że
To w takim razie to jest wyzwanie dla samego PSL-u, żeby może przekonać byłego koalicjanta i być może jakiegoś przyszłego partnera.
nie, to tam jest zawsze rywalizacja. Partii się nie przekona, tu się przekonuje wyborców. Stąd takie sprofilowanie Kosiniaka-Kamysza, również w sensie wizerunkowym. Ta żona, no nie sądzę, żeby w konkurencji, w żaden sposób konkurencja pierwszych dam nie wychodzi na korzyść żony Kosiniaka-Kamysza, bo to oczywiście fajnie brzmi na konwencji.
No ale bezpośrednie uszczypliwości się pojawiły.
No ale to nie, ale klasa jest nie ta. A pamiętajmy, że w Polsce prezydent to głowa państwa i reprezentacyjna funkcja i pierwsza dama ma też taką funkcję, w związku z czym nie ta klasa, ale chodzi o to, że wbija się w pewien segment elektoratu, tego liberalnego, lekkość, jakieś dowcipy, jakieś tam, prawda, też takie poufałości publiczne w relacji do męża. No to wszystko ma pokazywać go nie jako takiego PSL-owca dosyć, że tak powiem, tradycyjnego, ale raczej właśnie nowoczesnego polityka zachodniego. No i to jest dokładnie, dokładnie tak.
Bo jest to walka o ten elektorat miejski.
Więc jest rywalizacja między Kosiniakiem a Kidawą Błońską i ona się będzie nasilać.
A czy w Prawie i Sprawiedliwości, zdaniem pana profesora, jest na poważnie rozważany ten scenariusz przegranej Andrzeja Dudy? No mamy wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego w wywiadzie, który mówi, że w przypadku przegranej nie będzie nowych wyborów.
To jest, trudno mi powiedzieć, natomiast to jest raczej wypowiedź obliczona na to, żeby zdemobilizować elektorat liberalny, Na zasadzie takiej, że nie chce się im iść, ale pójdą, bo to zmieni się, bo się zmieni rząd PiSu. Nie dlatego będziemy głosować przeciwko Dudzie, bo go nie lubimy, bo wiadomo, że Andrzej Duda ma wyższe notowania niż PiS, tylko zagłosujemy przeciwko PiSowi, bo nie będzie już dalej rządził w sensie, powiedzmy, tutaj ministerialnym. Więc tu jest jak gdyby taki sygnał, że to nic z tego, to nie ma sensu. Z tego powodu nie ma sensu pójść na wybory. I taki ma to raczej wymiar. A to, co się stanie potem, to już będą pewnie rozstrzygać na bieżąco.
A wszystko wyjaśni się 10 maja, pierwsza tura wyborów prezydenckich. Tymczasem bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Lublin był profesor Mieczysław Ryba z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Nieśpiał, do usłyszenia.
Gość Radia Lublin.